Krzysztof Rutkowski przerywa milczenie ws Iwony Wieczorek. Czy Krystek Zatoka Sztuki mialy zwiazek z jej zaginieciem? W lipcu uplynie 13 lat, odkad Polska zyje wciaz nierozwiazana sprawa Iwony Wieczorek. Od niedawna zagadkowe znikniecie gdanszczanki na nowo rozpala media, w których nie brakuje nowych poszlak oraz wspomnien mniej lub bardziej istotnych osób, jakie przewijały się w sledztwie. Ostatnio najwięcej uwagi poswiecalo się Pawlowi P., któremu prokuratura postawila zarzuty mataczenia w sledztwie. A kilka dni temu krakowski sąd odrzucił wniosek złożony przez pełnomocnika mężczyzny. Przypomnijmy, że znajomy gdańszczanki musi wpłacić 50 tysięcy złotych poręczenia majątkowego, bo w przeciwnym razie trafi do aresztu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Osoba, która od samego początku była zaangażowana w śledztwo, jest bez dwóch zdań Krzysztof Rutkowski. To właśnie najsłynniejszy polski detektyw bez licencji nagłośnił przed laty sprawę dziewczyny, która zainteresowali się media. Jego osoba wzbudzała bardzo duże kontrowersje ze względu na sposób działania. Nikolaj Podolski nie tak dawno wspomniał o tym, jakoby Rutkowski przed laty przekonywał, że Iwona może być w Szwecji. Dopiero potem miał wycofać się z zeznań, twierdząc, że była to podpucha dla mediów, by ten zaczęli jeszcze bardziej interesować się sprawa. 8 marca polski Sherlock podczas zorganizowanej przez siebie konferencji po raz kolejny wypowiedział się na temat Iwony Wieczorek. Detektyw stwierdził, że Krystek oraz Zatoka Sztuki nie są powiązane ze zniknięciem gdańszczanki. Dodał także, że zostawia nawet kilka procent szans na to, że dziewczyna żyje, chociaż jest to niestety mało prawdopodobne. Krystek i Zatoka Sztuki nie miała żadnego związku z Iwona. Leczenie świata biznesu i polityki z Iwona Wieczorek jest bledem. Trzeba się skupić na powrocie dziewczyny do domu. Szanse na to, że ona żyje, są minimalne, więc trzeba szukać ciała, powiedział Rutkowski. Myślicie, że ma rację?